Witam serdecznie wszystkich widzów. Zapraszam na prezentację zestawu Lego Indiana Jones Bitwa samolotów z 2009 roku z filmu Ostatnia Krucjata oczywiście. Zestaw kupiłem za 180 zł, ale brakowało figurki Henry'ego Jonesa, ale ja tą figurkę kiedyś kupiłem, wiecie, tak luzem, nie? Za 15 zł, więc fajnie. Zaczynamy oczywiście od figurek, jest to Indiana Jones. Tyle, że bez torby tutaj. Powinien on mieć krawat, bo w tej części filmu miał krawat. Na spodenkach bardzo ładny nadruk kabury. No i kurtka z skóry, koszula pod spodem. No, Indiana Jones zawsze z przebojową figurką, na wyposażeniu bicz legendarny ze skóry hipopotama, a w drugiej ręce rewolwer i kultowa Feodora, czyli taki rodzaj kapelusza. Dalej ojciec Indiana Jonesa, Henry Jones, bardzo dobra figurka. Bardzo ją lubię za nadruk na główce, bo jest naprawdę bardzo precyzyjny. Te okularki takie fajne, tak się błyszczą. Świetne, naprawdę. Bardzo dobrze to jest zrobione. I tors też jest bogato nadrukowany. Tutaj mamy notesik w kieszeni, super. No i czapeczka charakterystyczna. Chociaż powinni może zrobić nowy element, bo to jest przemalowany hełm korkowy. Ale dobra. Jest świetnie. Dalej wróg Indiana Jonesa, jest to niemiecki pilot. Bardzo fajny nadruk na torsie, ale tutaj brakuje oznaczeń, nie? No szkoda, no Cobi robi to znacznie lepiej, nie? Lego ma jakieś takie uprzedzenia do tego. Szkoda. No ale dobra, nie jest źle tam. Figurka jest dobra oczywiście, jak najbardziej. W miarę tam spełnia tą rolę swoją. I czapka pilotka bardzo fajna. Pewnie myślę, że znacie ten element. No i na wyposażeniu rewolwer. Kurczę, spadły te okularki, no. No to omówmy ten samolot, który nazywa się DEKVY. A muszę jeszcze powiedzieć, że jest on ekstremalnie pożółkły. No ale może to troszeczkę dziwnie zabrzmieć, ale ja lubię nawet czasem, jak zestaw jest pożółkły.
Dobrze, a więc mamy tutaj taki schowek w tym samolocie i tam powinna być teczka. Otworzę go też z drugiej strony, bo z drugiej strony też jest ten schowek. No dobra, od tej strony wyjmiemy teczkę, jest teczka. Bardzo fajnie. Schowajmy ją tam. Co prawda w filmie nie było sceny, żeby Henry Jones tam chował tą teczkę, ale to jest takie urozmaicenie fajne dodane do tego zestawu, żeby ta zabawa była taka fajna. Z tyłu mamy statecznik, którego Henry Jones odstrzelił. Tu można wystrzelić stąd. O, dobra. Samolot jest dwupłatowy. Przy tych górnych skrzydłach mamy naklejki z oznaczeniami. Tutaj jakieś kratki. I tutaj naklejka też. A tą dźwignią steruje Indiana Jones. Dobra, czas na kolejny samolot. Ten poprzedni naprawdę był świetny i ten też mnie zaskoczył. Myślałem, że będzie gorszy, a naprawdę też jest bardzo ładnie zrobiony. Różne źródła różnie tutaj podawają. Niektóre mówią, że jest to Messerschmitt Bf 109, a inne, że samolot szkolny Pilatus P2. Ja jednak wierzę w to, że to jest Pilatus P2, ponieważ jest dwuosobowy. No, on również jest pożółkły i zawiera bardzo ciekawą funkcję bawialną. Zobaczymy, czy zadziała. Ta funkcja bawialna jest nawiązaniem do sceny, kiedy ten samolot wleciał do tunelu. O, wleciał do tunelu i skrzydła mu odpadły. Zobaczymy, czy to będzie widać dobrze. Nie, bo ja zasłaniam. Dobra. Teraz, uwaga! Działa! Na tym ujęciu widać, jak działa ten mechanizm. Po prostu przyduszając tą szybę, przyduszamy bolce, na których trzyma się skrzydło i skrzydło wystrzeliwuje. Dodatkowo od dołu możemy sobie postrzelać. Ziu. Tutaj mamy silnik w tej części. Śmigło. Oczywiście. Tutaj malutka kratka wentylacyjna. No, całkiem grube to jest, nie? Na skrzydłach mamy naklejki. Tutaj też kratki i kolejna naklejka na tym wyprofilowanym klocku. A tutaj statecznik. Bardzo ma ładny kształt. Uzupełnieniem tego zestawu zbudowałem sobie tego Citroena, którego Indiana Jones wraz z ojcem ukradli. On tu bardzo dobrze pasuje. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie.